Piłka, zobaczmy, oto zagranie z głębi pola i Fabiański.
Łukasz bardzo odważnie wychodzi do tych prostopadłych pił piłek. W meczu z Celticiem y, zawsze zdążył, zawsze był na czas. Tutaj trudno powiedzieć, czy był kontakt. Y, wydaje mi się, że troszeczkę cwaniactwa Geworiana i, i mamy rzut karny.
Proszę Państwa, Paweł Magdoń czy Łukasz Fabiański. Trzecia minuta spotkania, znakomita okazja Płocczan. Magdoń spokojnie, jakżeż spokojnie zrobił to środkowy obrońca Wisły Płock. No i jeśli nie sensacyjne, to na pewno niespodziewane rozstrzygnięcie w tych pierwszych minutach.
Tak, ale rzut karny, czy był, czy nie był, jeszcze o tym będziemy dyskutować. Poprzedziła bardzo ładna akcja. Nie wiem, czy to nie zagrywał Paweł Sobczak tej piłki prostopadłej w pole karne. Bardzo ładne podanie, zmusiło do wyjścia Fabiańskiego.
Tą stronę do Kiełbowicza, szeroko ustawia się Roger, Kiełbowicz, Vuković, Roger, Brandão, raz jeszcze Roger, Kiełbowicz, no i gol! Ależ teraz nieporozumienie między Czolakowiciem a Robertem Gubcem i to jest bramka samobójcza. No, jakoś dziwnie tutaj bliżej prawej strony znalazł się lewy obrońca Wisły Płock i mamy wyrównanie.
Troszkę przypadkowa bramka, ale strzał bardzo ładny. Poprzedziło to dobre zagranie z pierwszej piłki, dośrodkowanie, złe wybicie obrońców Wisły Płock i kolejne doskonałe uderzenie tutaj. Zwróćmy uwagę, to nie było łatwe uderzenie. Zdaje się Roger, tak? Czy Kiełbowicz?
Kiełbowicz.
Tomek Kiełbowicz.
Popatrzmy raz jeszcze, to jest to dośrodkowanie Rogera. Wybijana piłka przez Czolakowicza. Kiełbowicz, myślę, że spokojnie złapałby ten... Wiem, trener Andrzej Strelał grał w kadrze Polski.
Tak, nie wiedziałem.
Sedlaczek. Sobczak gol! Ależ pięknie skończył tę akcję Paweł Sobczak. Proszę Państwa, no mamy znów zaskakujące rozstrzygnięcie. Świetne dośrodkowanie Sedlaczka na drugi słupek, na zamknięcie i Paweł Sobczak. Żartowaliśmy z nim przed meczem, że to jest siódme, jedenaste wejście już do Wisły Płock w jego karierze. On powiedział, nie, dopiero trzecie, ale, ale popatrzmy, raz...
Ale mówi, że teraz jest głęboko już, tak powiedział w Wiśle.
Tak. Chwalmy Sedlaczka, chwalmy Sobczaka, ale też no, gdzie byli zawodnicy Legii tutaj tyłem do swojego rywala Gottwald. Tylko czy napastnik powinien był